Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The PERECMAN Firm reprezentują sprawy Polaków od 40 lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz 1-888-WYPADKI. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Agentka nieruchomości Agata Landa z Capri Jet Realty w Nowym Jorku. Lata doświadczenia w wymagającym rynku, gdzie liczy się dokładność i czas. Sprzedaż lub kupno nieruchomości, wynajem mieszkania.
Agata Landa, zapraszam.
914 255 72 84. Heart of Europe Deli w East Brunswick, New Jersey. Codziennie ciepły bufet, sałatki i ciasta, a także na zamówienie polski catering na każdą okazję. Z dowozem na miejsce. Zrób zakupy, zamów jedzenie. Wygodnie w jednym miejscu. Heart of Europe w East Brunswick, New Jersey.
Zapraszamy do A&W Tax Services na Greenpoincie, gdzie zajmiemy się waszymi rozliczeniami podatkowymi i księgowością.
Wiadomości NYC w Rampa TV, czyli podsumowanie najważniejszych aktualności z miasta Nowy Jork. Monika Adamski, zapraszam. Radio Rampa należy do mediów akredytowanych przy biurze burmistrza miasta Nowy Jork. A ja, jako redaktor naczelna Radio Rampa, zadaję pytania ważne z perspektywy mieszkańców miasta, w tym Polonii. Podczas ostatniej konferencji prasowej zapytałam burmistrza Nowego Jorku Erika Adamsa o temat, który od miesięcy budzi emocje w wielu dzielnicach. Rozbudowa infrastruktury rowerowej, w tym stacji Citi Bike, oraz jej wpływ na życie rodzin z dziećmi. Zapytałam burmistrza wprost, rozbudowa systemu rowerowego Citi Bike to jest problem dla mieszkańców takich dzielnic jak choćby Greenpoint czy Maspeth i mieszkańcy skarżą się na brak miejsc parkingowych. Dla rodzin z dwójką dzieci, które muszą korzystać z samochodu, jest to prawdziwe wyzwanie. Zapytałam burmistrza, jak zamierza pomóc w mieście osobom, które chcą używać auta, bo przecież, jak sam mówi burmistrz, jego celem jest stworzenie miasta Nowy Jork jako najlepszym miejscem do wychowywania dzieci. Eric Adams nie unikał odpowiedzi, choć przyznał, Nowojorczycy zawsze narzekali na parking. W Bay Ridge czy Park Slope to norma, ale musimy dzielić przestrzeń uliczną z osobami, które korzystają z innych środków transportu. Zobaczcie pełną wypowiedź burmistrza.
Monica, how are you?
<clears throat> Mr. Mayor, I would like to ask you about expansion of city bikes that's been announced a couple months ago, but there is a recent discussion around Bay Ridge area. But this discussion is also valid in Greenpoint, where I am, in Queens. And your plan to create a city of New York that is the best city to raise a family.
Yes.
People are complaining there is no parking spaces and it's difficult to transport two kids on a bike. So how would you address that?
Mm-hmm.
Then those New Yorkers who feel like it's very difficult to raise a family if you need to rely on a car and there is really no way to even park a car in your residence, in your neighborhood.
There's not one time I recall that I didn't hear people in Bay Ridge complain about parking. Or in Park Slope, they call it no park slope. New York has always complained about parking, always. We need to create an environment where we're sharing the streets with those who are using alternative methods to move around. That's why we decreased the speed limit of mopeds to 15 miles an hour. And we communicate with our residents to make sure whenever we build our bike lanes that we have inputs from the residents in the community. And we're going to continue to do that. We have to make modifications, adjustments, and we have to compromise because we're in a new environment. A lot of people are riding bikes now. A lot of people are using mopeds for deliveries, et cetera. And so we got to make the right modifications.
But how are we going to address those families who just need the car? They will never ride a bike. But it's so much harder to have it here.
Yeah, it's
Not the same as it was. It is worse.
now you say it's harder because of the bike lanes?
Because of, yeah, the people are saying the stations for Citi Bike, they take so much space. They're often full.
Mm-hmm.
Like in Queens, some of them in Maspeth, they're always full. So it looks like the bikes are there, no one can park a car. So people are getting frustrated seeing those full bikes, but driving around for an hour to find a parking.
Yeah, well, that didn't start now. Trust me. <laughs> The goal is how do we create our streets that it deals with both those bike users, because trust me, the bike users are saying the same things. We don't have enough bike racks. We don't have enough lifts in Citi Bike. And so we have to make the modifications to make sure our streets will be accommodating to both. And that's the balance, finding that balance. And when we have to adjust, like we did in Williamsburg, we're going to adjust. But the goal is to find a balance in both of them.
W ostatni weekend w odpowiedzi na falę protestów No Kings, które odbyły się również w Nowym Jorku, administracja Donalda Trumpa nakazała, aby Urząd Imigracyjny skupił się na działaniach w miastach sanktuariach, w tym właśnie w mieście Nowy Jork. Pytany o tę sprawę we wtorek burmistrz Eric Adams powiedział, że współpraca z federalnymi służbami imigracyjnymi jest prowadzona przez zastępcę burmistrza Kaza Daughtry, który monitoruje ewentualne zmiany i plany rządu federalnego. Miasto oczekuje briefingów od władz federalnych i dostosuje swoje działania do nowych wytycznych. Adams podkreślił, że mieszkańcy powinni korzystać z usług miejskich, wzywać policję i dbać o siebie, a miasto aktywnie prowadzi kampanie edukacyjne Know Your Rights, aby informować społeczność o przysługujących im prawach i sposobach reagowania na działania ICE. We wtorek również zarówno radny dzielnicy Greenpoint Lincoln Restler, jak i radna stanowa Emily Gallagher zakomunikowali w swoich mediach społecznościowych, że otrzymali powiadomienia o obecności służb imigracyjnych na Greenpoincie. Na platformie Reddit opublikowano zdjęcie rzekomo przedstawiające agentów ICE pomiędzy Meserole Avenue i Nassau. Nie wiadomo jednak, czy byli to prawdziwi agenci ICE, czy osoby podające się za tych agentów.
Brad Lander, nowojorski kontroler miejski i kandydat na burmistrza z ramienia demokratów, został aresztowany we wtorek przez agentów ICE podczas obserwacji rozprawy w sądzie imigracyjnym na Manhattanie. Według jego biura Lander został zatrzymany po tym, jak poprosił o okazanie nakazu sądowego w jednej ze spraw. Departament Bezpieczeństwa Krajowego podał, że powodem aresztowania było rzekome zaatakowanie funkcjonariusza i utrudnianie pracy federalnego urzędnika. Brad Lander został po kilku zaledwie godzinach wypuszczony i z budynku władz federalnych wyszedł w towarzystwie gubernator Kathy Hochul. To wideo, które widzieliście Państwo na ekranie, udostępniła do nowojorskich mediów Chloe Chick Bristow, sekretarz prasowy Brada Landera. Informowaliśmy o zaginięciu dwuletniego Montrella Williamsa z Bronxu. NYPD potwierdziło, że chłopiec został żywcem wrzucony do rzeki przez swojego ojca, 20-letniego mężczyznę, który został już aresztowany. Policja zdarzenie ma mieć zarejestrowane na wideo. Rodzina zamordowanego chłopca oskarża teraz policję nowojorską o zaniedbania w tej sprawie. Chłopiec został znaleziony martwy w East River miesiąc po zaginięciu. Według rodziny policja nie potraktowała sprawy poważnie, ponieważ chłopiec był pod opieką ojca z prawem do kontaktu, który jednak miał przeszłość kryminalną. Gdy matka i babcia chłopca zgłaszały zaginięcie, policja nie uznała tego za zniknięcie i skierowała je do sądu rodzinnego. Ojciec Arius Williams miał rzucić syna żywego do rzeki 10 maja, a następnie grozić matce nożem, chwaląc się tym czynem. Dopiero po tym wydarzeniu policja wydała alert ze zdjęciem chłopca i zatrzymała Ariusa, który teraz usłyszał zarzuty morderstwa i nieumyślnego spowodowania śmierci. Rodzina domaga się sprawiedliwości. Burmistrz Eric Adams zapowiedział przegląd działań policji w tej sprawie. Burmistrz Eric Adams powiedział we wtorek o skutecznej współpracy z federalnymi służbami w rozbiciu międzynarodowej grupy przestępczej 18th Street Gang, która terroryzowała mieszkańców Roosevelt Avenue, zwłaszcza poprzez prostytucję i przemoc. Gang wykorzystywał głównie osoby bez dokumentów, które bały się zgłaszać przestępstwa. Dzięki wspólnym działaniom 11 z 12 podejrzanych zostało zatrzymanych, a zabezpieczono też urządzenia do fałszowania dokumentów. Burmistrz podkreślił, że walka z przestępczością wymaga takiej współpracy, a działania te poprawiają bezpieczeństwo mieszkańców. Były senator Bob Menendez rozpoczął 11-letni wyrok więzienia za korupcję, przyjmowanie łapówek w złocie i gotówce oraz działania na rzecz Egiptu. Pomimo zaprzeczeń sąd odrzucił jego wniosek o zwolnienie za kaucją. Menendez został osadzony w więzieniu o niskim rygorze. Zarzuty dotyczą ochrony biznesmenów, wspierania interesów zagranicznych i kontaktów z egipskim wywiadem. Polityk zrezygnował z mandatu po wyroku. Jego żona również została skazana.
Na Coney Island powstanie ponad 2100 nowych mieszkań, w tym 178 w budynku Coney Landing. To będą mieszkania przystępne cenowo i mieszkania wspierane przez miasto, a także 430 mieszkań w 100% tanich mieszkań w fazie trzeciej tego projektu. Dodatkowo planowane jest stworzenie 1500 mieszkań wraz z modernizacją deptaka Riegelmann Boardwalk, ulic, kanalizacji i centrum sportowego Abe Stark. Projekt ma odmienić dzielnicę, poprawić infrastrukturę i stworzyć przyjazne rodzinom miejsce do życia. Burmistrz Nowego Jorku i komisarz nowojorskiej policji ogłosili rozszerzenie programu Quality of Life Division, czyli działanie tzw. Q-Teams, na wszystkie dzielnice Nowego Jorku. Program ten uruchomiony został pilotażowo w kwietniu tego roku. Ma on na celu szybkie reagowanie na codzienne problemy mieszkańców, takie jak hałas, nielegalne pojazdy, handel czy porzucane auta. Wyniki pilotażu na przestrzeni 60 dni to 7,5 tysiąca interwencji pod numerem 911 i 311, 6100 wydanych mandatów, 357 aresztowań, 492 odholowane pojazdy i 185 przejętych e-bike'ów i skuterów. Dzięki sukcesowi pilotażu Q-Teams zostaną wdrożone we wszystkich 77 posterunkach i jednostkach NYCHA w dwóch etapach. Zespoły składają się z wyszkolonych funkcjonariuszy analizujących dane i reagujących na lokalne problemy przy wsparciu mieszkańców i Biura do Spraw Kontaktu ze Społecznością. Celem jest poprawa codziennego komfortu życia mieszkańców, szybsze reagowanie na zgłoszenia oraz zwiększenie poczucia bezpieczeństwa w każdej dzielnicy Nowego Jorku. Od 2022 roku władze Nowego Jorku usunęły z ulic ponad 100 tysięcy nielegalnych pojazdów, w tym tak zwane ghost cars, czyli samochody z fałszywymi tablicami rejestracyjnymi. Zostały także skonfiskowane niezarejestrowane skutery, motorowery i quady. Setki z tych pojazdów zostaną zniszczone w ramach pokazowej akcji Departamentu Sanitarnego, by uniemożliwić ich ponowne wykorzystanie do przestępstw lub nielegalnego parkowania. Burmistrz Eric Adams podkreślił, że te pojazdy zagrażały bezpieczeństwu i były powiązane z rabunkami, strzelaninami i ucieczkami z miejsc zdarzeń. Dzięki działaniom NYPD liczba przestępstw z udziałem skuterów i mopedów spadła w pierwszych miesiącach 2025 roku aż o 85% w porównaniu z rokiem poprzednim. Wielkimi krokami zbliżają się prawybory w Nowym Jorku. Odbędą się one 24 czerwca, a wczesne głosowanie już trwa. A co słychać na szlaku kampanii? Zohran Mamdani otrzymał kluczowe poparcie od senatora Bernie Sandersa, a to wzmacnia jego kampanię wśród wyborców progresywnych. Zawarł on również strategiczne porozumienie rankingowe z Michaelem Blake'iem i Bradem Landerem. Nowojorski New York Times wystosował mocny atak na Mamdaniego, uznając go za niedoświadczonego. W odpowiedzi on przekonuje, że wybór powinien należeć do wyborców, a nie do redakcji.
Kongresmen Tom Suozzi wsparł Andrew Cuomo, zaznaczając swoje obawy wobec kandydatów socjalistycznych. W finale kampanii podczas debaty choćby 12 czerwca kandydaci skupili się na kontrze pomiędzy Mamdanim a Cuomo. Ten pierwszy promował świeże przywództwo i politykę progresywną, a były gubernator argumentował doświadczeniem i stabilnością. Jednocześnie ruszyło głosowanie przedterminowe. W pierwszy weekend tego wczesnego głosowania oddano ponad 66 tysięcy głosów, to jest ponad dwukrotnie więcej niż w roku 2021. Pytany we wtorek, na kogo zagłosuje w prawyborach, burmistrz Eric Adams powiedział, że na karcie do głosowania nie ma żadnego kandydata na burmistrza, na którego warto by było zagłosować. Zagłosuję więc na poziomie lokalnym, powiedział burmistrz, oddam głos na mojego radnego miejskiego. Głosowanie odbywa się w lokalach wyborczych przypisanych do miejsca zamieszkania. Przypominam, że możecie Państwo sprawdzić, gdzie możecie oddać głos. Inne lokalizacje dotyczą wczesnego głosowania, a inne lokalizacje głosowania w dniu prawyborów 24 czerwca. Możecie sprawdzić wszystkie informacje na stronie internetowej www.vote.nyc. Więcej szczegółów, a także lokalizacje lokali znajdziecie również na stronie Board of Elections, gdzie są dostępne informacje w języku polskim polish.nycvotes.org. Dzisiaj to tyle w wiadomościach NYC w Rampa TV. Dziękuję za uwagę, Monika Adamskiej. Do usłyszenia.